O, tu się jeszcze pali. Szmata to nie był najlepszy pomysł, no ale... Jest kolejny dzień. Mam już tutaj zrobione miejsce na zegera. Tu mam centymetrową podkładkę. To na razie odwrotnie sobie wbiłem, żeby sobie zaznaczyć na blasze, jaki mam wypalić otwór. I tutaj też już mam zegera założonego. Także wszystko gra i buczy. Ładnie się wszystko obraca. Także jest pięknie. Sprzęgło zaskakuje. <clears throat> No nic, teraz muszę wbić łożysko i dorobić drugą dystansową podkładkę, znaczy dwie, pod to koło, żeby tu obsadzić już te łożyska też. I sobie ładnie położę to na blasze, odznaczę i już będę wiedział, yy, gdzie muszę wypalić otwory pod koła. Oczywiście zrobię sobie trochę wypalę ciaśniej, później frezikiem będę rozwiercał, żeby ładnie to się wpasowało. No i będę przesuwał lewo, prawo, żeby tu się dobrze zazębiało i dopiero będę spawał. Ale no to jeszcze tak jak mówiłem, zamiast łożysk muszę sobie dotoczyć takie tulejki. A na razie chciałem dzisiaj, najważniejsze, żebym dzisiaj sobie wszystko wypalił, już wszystkie elementy, żebym mógł już sobie to składać. Dlatego jeszcze muszę dotoczyć ten dystans i, i to sobie tu zwymiarować. Już mam część blach wypalonych. Te dwie tu główne. Zaraz właśnie idę sobie przynieść i będę przymierzał. Kupiłem już też o-ringi na wałek i tutaj uszczelniacz na wałek, który będzie załączał. Kolejne godziny. Mam już ogarnięty tutaj dystans i zegar, tak samo z tej strony. Na razie, tak jak mówiłem, mam odwrotnie te tulejki, te łożyska wbite, żeby sobie zaznaczyć w blasze dziurę. O. Ładnie się kręcą.
Także teraz nie zostaje nic innego jak wymierzyć blasze otwory na łożyska i kombinować. Bo tutaj druga ta blacha będzie musiała być tak, tu będzie po skosie musiało iść w tą i dopiero, dopiero w tą. Bo to będzie tak u góry. Także z tej strony, gdzie będzie załączanie, gdzie sprzęgło, to musi być, musi być szersza ta przystawka. Dlatego będzie trochę kombinacji, żeby śruby też zrobić tak, żeby wszystkie dało się przykręcić jak najwięcej. No, to będzie trochę kombinacji, ale no, powoli coś będę działał. Idę po blachę, zaraz będę wymierzał. Ona wyjdzie, ta przystawka, dużo niżej, bo to koło, jak jest na jednym kole, to wchodzi koło w skrzynię, a, a to będzie musiało być koło całe pod skrzynią. Także będzie dużo niższa ta przystawka niż, niż nasza, ale dużo to nie przeszkadza, bo Adriana są z tyłu duże koła. Ciągnik bardzo wysoko stoi, to i tak nie będzie nic niżej niż most. Także tak będzie fajnie. Ale za to wał chociaż będzie troszkę niżej, dalej od skrzyni i się zmieści oryginalny krzyżak, także będzie ekstra. Nic, idę po blachę, odmierzam i jadę na plazmę do sąsiada, żeby wypalić i już będzie jakiś zarys przystawki może widać. O, mam już w jednej blasze zaznaczone. Mniej więcej gdzieś to tak będzie. No, powiedzmy mniej więcej. Prawie trafiłem. O, powiedzmy coś takiego. Tu będzie wystawać tyle, jeszcze dojdzie płyta. Dobrze, że mam rozebraną tą naszą przystawkę, to sobie mogłem domierzyć tą wysokość tu do płyty. Jest yy, pięć i jeden milimetr. Mm. I u nas jeszcze była taka podkładka dołożona. I tutaj będę chciał zrobić tak, żeby też była taka podkładka, nawet może troszeczkę grubsza. Bo chciałbym zrobić całą tą przystawkę otwartą i wtedy na to, tu gdzie będzie wystawiać poza skrzynię, taka cienka podkładka właśnie przykręcana na śruby, a resztę tutaj jako, jako dystans. Żeby dało się ją rozbierać i żeby to zamknąć ładnie.
Tutaj na pewno jeszcze będzie trzeba obciąć, ale no to już w sumie na sam koniec, jak już zmontuję, bo muszę zobaczyć, jak widełki daleko będą sięgać, bo one tak się prawie równo kończą z kołem, ale też żeby miały trochę miejsca, to będzie trzeba to później domierzyć, bo teraz to by była strasznie niska, ale no coś takiego to będzie. Jeszcze trzeba będzie zobaczyć, bo jedno koło mam tu wyżej, to ja mam powyciągane z łożysk, żeby się mi kręciło. Najwyżej się na tulejce podtoczy bardziej lub mniej, żeby odpowiednio nam to siadło i żeby koła były ładnie w linii. A druga blacha będzie musiała być gdzieś tutaj, do góry i dopiero tutaj. Dopiero tutaj, jak to podcięcie. Tu i tu. Także jadę wypalać dalej te otwory, żeby już sobie coś tu można połapać. Mam już wstępnie w blasze dziury zrobione pod tulejki. Jest. Mam zrobione z lekkim luzem, żeby dało się ustawić jeszcze ten luz międzyzębny. No i oczywiście wałki, żeby też szły w osi. To będzie najtrudniejsze, nie wiem jeszcze jak to dokładnie zrobię, ale no coś muszę wymyśleć, żeby to idealnie zgrać. Nie wiem jeszcze dokładnie jak to zrobić, ale no, no coś muszę wymyśleć. Teraz się zabiorę za drugą stronę. Tu koła troszkę wystają poza tą blachę, ale jak przyjdzie jeszcze płyta, to akurat przykryję. Tu mam zapas, no tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, muszę, muszę obciąć. I co, to ja muszę się brać za te następne, następne tulejki, otwory w tych blachach, żeby zrobić tą obudowę. I pojadę znowu wypalić już te blachy tu łączące tą przystawkę, żeby już można było coś łapać, coś obcinać, przymierzać, cudować. Także działam dalej. Jest już zarys przystawki.
Tak mniej więcej to będzie wyglądać. Tak jak mówiłem, tam na dole trzeba będzie skrócić, no bo to koło jest wysoko. Ale no, będzie coś takiego. Teraz muszę sobie domierzyć tutaj te odległości i wypalić sobie już blachę. Tak samo tu, żebym mógł już ją powoli łapać do kupy. No i co? I będę działał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Najgorzej to to będzie ustawić, naprawdę to będzie ciężko. Nie mam jeszcze takiego wspaniałego pomysłu na to. Najlepiej tu by zrobić, dorobić sobie taki na szybko długi wałek i patrzeć, żeby był w linii z tym i tyle, no bo nic więcej. Przykręcić to po prostu bez kół na samych wałkach yy, do stołu na frezarce, na tej płaszczy-, na tych płaszczyznach, które są najważniejsze, to postawić, no i patrzeć zegarem góra, dół i na boki, jak te wałki się układają. I muszę domierzyć sobie jakąś odległość od wałków, żeby już luz międzyzębny też był ustalony i, i wtedy powoli łapać chyba. Tak mi się wydaje, no. Będę kombinował. No zobaczymy. Na razie mam tyle. Jadę jeszcze dzisiaj, na pewno sobie to wypalę. Te brakujące elementy. Kolejny dzień. Yy, dotoczyłem sobie takie tulejki, żeby mi tu ustaliły położenia kół. Sprawdziłem sobie, jak to się te koła mi tu przykręciły, ale jest w miarę, w miarę ok. I chcę teraz zrobić, bo te tulejki mają taki sam wymiar, szerokość, wszystko jak koła. I później, jak będę spawał przystawkę, to zamiast kół zamontuję sobie właśnie to. I tutaj chcę teraz połączyć te dwie tulejki i zespawać ze sobą. Właśnie dlatego, żebym mógł sobie podczas spawania wyjąć yy, koła od przystawki. I zaraz sobie ustawię, teraz mam na ścisk, ale luz tutaj delikatny. I właśnie gen- generalnie dochodziło mi o to, żeby ustawiło mi to odległość od kół. Tak myślę, będzie najprościej i najpewniej. Innego pomysłu nie mam. Także zrobię sobie tu taką ósemeczkę.
Yy, mam już sprawdzone w miarę to wszystko nie ucieka jakoś mocno. Także koła myślę, że są idealnie w osi. Też yy, pewnie mi to ustali już dużo, jeżeli chodzi o położenie tych wałków między sobą. Ale no to jeszcze, tak jak mówiłem, zrobię dłuższe wałki i będę sobie wszystko sprawdzał, korygował podczas spawania. No a więc co, idę po spawarkę. Muszę okryć tutaj to wszystko od frezarki, żeby tu nic nie opryskać. No i będę spawał to. Mam już pospawane. Poczekam, aż to sobie ostygnie. O, tu się jeszcze pali. Szmata to nie był najlepszy pomysł, no ale nic lepszego nie miałem. No nic, muszę stać tu i pilnować na razie. To wszystko dobrze tu pogasło. I co? I rozbiorę i zobaczę, czy to się udało, czy nic nie pościągało. Jak te koła teraz między sobą będą ustawione. Czy sworznie luźno chodzą? Znaczy były z małym oporem, ale no zobaczymy, czy to będzie miało w ogóle jakiś sens. No lepszego pomysłu nie mam niż takie rozwiązanie, także zobaczymy. Mam. Ładnie koła się obracają. Bez żadnych oporów. Także wyszło, myślę, że całkiem przyzwoicie. Słychać, lekki luz jest. Także koła będą chodzić tak jak trzeba. Także co? Teraz toczę tulejki, które będą miały wymiar łożyska i już będę powoli mógł się brać za składanie tego do kupy. Minęły kolejne godziny, robi już się powoli wieczór, ale już mam wszystkie puzzle do składania. Porobiłem takie tulejki zamiast łożysk, jak wcześniej mówiłem. Mam tą ósemeczkę zamiast kół zębatych. Tu dorobiłem jeszcze taką tulejkę, żeby mi dystansowała.
I tutaj tak samo jest taka gruba tulejka w rozmiarze dwóch łożysk. Wszystko na ciasno ładnie pasuje. Także nie powinno tak pościągać. Yy. Spróbuję to poskładać, zobaczę, jak to wygląda. Jeszcze będę chciał, może mam taką grubą blachę dwucentymetrową, przeplanować sobie frezarką i poprzyspawywać te blachy na stojąco do tej, do tej właśnie grubej blachy przefrezowanej i miałbym taką podstawę równą, żeby sobie później pomiary robić. Także ja spróbuję to złożyć, zobaczę, co z tego wychodzi. No i będę się brał, myślał, jak to właśnie zamontować, żeby to wszystko ładnie ustawiać. Tak to mniej więcej się teraz prezentuje. Jest złożone na próbę. Wszystko jako tako pasuje. Także nie zostaje mi nic innego jak spawanie. <clears throat> Splanuję sobie, tak jak mówiłem, tamtą płytę. Złapię sobie do niej tą jedną blachę pod idealnym, idealnie w pionie i dopiero będę dokładał kolejne, bo no inaczej tego nie zrobię. Tak mi się wydaje, że tak będzie najlepiej. Jak już wszystko obspawam na tej płycie, to sobie przelecę frezarką tu dół i wtedy odwrócę i będę mógł sobie przeplanować tą dolną część, jak gdzieś by coś się nie zgadzało, i później z płytą już. Tu gdzieś będą w tym miejscu widełki od załączania. Mam już splanowaną płytę z obu stron. Tu mam na łożyskach, no tylko łożyska miałem takie, żeby podłożyć, żeby równe odstępy były. I teraz tą płytę sobie odwrócę do góry nogami i na tamtej stronie będę przyspawywał przystawkę.
Jeszcze mam takie pytanie do kogoś, kto ma frezarkę. Tutaj taki może prawie niewyczuwalny, ale jest lekki uskok. Ta głowica ma luz tutaj. Jak tu od góry odkręciłem te trzy śruby, to jest nakrętka i jest dokręcona na maksa. Już się dalej nie da. Nie wiem, czy tam są jakieś yy, podkładki, czy trzeba tu jakoś od dołu dokręcać, żeby ten luz skasować. Bo właśnie jak jadę w jedną, a później w drugą stronę, no to delikatny taki prawie niewyczuwalny uskok powstaje. No wiadomo, no tego bym nie chciał. Także jak ktoś wie, jak taką głowicę, czy tam są jakieś podkładki dystansowe, co trzeba wyciągać, czy coś. Nie chciałem tego też sam rozbierać. Jak ktoś wie, jak taką głowicę yy, ustawić, no to fajnie by było, jakby podpowiedział. Yy, ja na dzisiaj już kończę. Yy, może coś uda się zrobić w przyszły weekend w niedzielę, bo w sobotę mm, jedziemy do Włocławka, tak jak już było wcześniej mówione, z samochodami i ciągnikiem. Także już przypasowywanie całej przystawki, no może zostanie na niedzielę albo do, na kolejny weekend. Za dwa tygodnie już będę w domu i będę dzień przy dniu siedział przy ciągniku. Także już powinno być też więcej roboty zrobione i no będzie więcej na pewno filmów. Także już ciągnik Adriana teraz będzie robiony ekspresowo, a nie tylko weekendami. Ale jak już uda mi się zrobić tą przystawkę, to już najgorszy element będzie zrobiony i już później tylko jeszcze dopieszczanie tych wszystkich elementów. Jeszcze muszę zbiornik tam przerobić, yy, ograniczniki do mostu, odpływ w moście muszę zrobić, yy, kalamitki do sworznia, no jest jeszcze takich dużo rzeczy. Jeszcze ten skręt, yy, ten dzielnik strumienia muszę zamontować, także jest co robić. Na dzisiaj to tyle. Także żegnam się z wami, do następnego razu. Na razie, cześć.